Dziedzictwo odcinek 361 i 362, Yaman jest w szoku, widząc Seher z Fikretem. Dziedzictwo odcinek 361, Yaman, od kilku dni niepokojony dziwnym zachowaniem Seher, postanawia podjąć zdecydowane kroki, by odkryć, co stoi za jej zmiennym nastrojem. Zamiast udać się na wcześniej zaplanowane ważne spotkanie służbowe, odwołuje je, skupiając się całkowicie na Seher. Jego umysł wypełniają pytania, podejrzenia oraz rosnąca frustracja, ponieważ intuicja podpowiada mu, że Seher coś przed nim ukrywa. Mimo prób zachowania spokoju, sytuacja wymyka się spod kontroli, kiedy Yaman przypadkowo słyszy fragment rozmowy telefonicznej żony. Jej ton i ukradkowe zachowanie dodatkowo wprowadzają go w stan podejrzliwości, kiedy Yaman decyduje się zmylić Seher, udając, że wyjeżdża do firmy, robi to z myślą, że uda mu się odkryć, co planuje. Jego zazdrość i podejrzenia rosną, gdy widzi, że Seher przygotowuje się na eleganckie wyjście. Myśli Yamana zaczynają krążyć wokół możliwego kłamstwa, a jego wyobraźnia podsyca złość. Nie może zrozumieć, dlaczego jego ukochana tak bardzo się zmienia. Czy Seher spotyka się z kimś innym? Czy to związane jest z jego matką, Kanan, która w ostatnim czasie na nowo wkroczyła w ich życie? W międzyczasie Kanan, pod pozorem troski, korzysta z chwili nieuwagi Seher i odblokowuje w jej telefonie numer Fikreta. Kobieta wie, że Seher czuje się zobowiązana wobec Fikreta z powodu operacji jego córki Melek. Dlatego postanawia wykorzystać tę sytuację, aby odwrócić uwagę Seher od Yamana. Gdy Seher przygotowuje się do wyjścia, Kanan przynosi jej wiadomość o nadchodzącej operacji Melek, co sprawia, że Seher natychmiast podejmuje decyzję o spotkaniu z Fikretem. Jest zaskoczona tą nowiną i czuje, że musi być przy nim oraz Melek, zanim spotka się z Yamanem na zaplanowanej kolacji.
Seher, pomimo wewnętrznych dylematów, decyduje się pójść najpierw do Fikreta, co jednak komplikuje jej plany. Yaman, który przypadkiem dostrzega jej eleganckie przygotowania, zaczyna coraz bardziej podejrzewać, że Seher może ukrywać przed nim coś ważnego. Czuje, że jest oszukiwany i z każdą minutą staje się coraz bardziej zazdrosny. Jego umysł wypełniają wizje możliwej zdrady. W tle rozwija się intryga Zuhal. Wynajęty przez nią mężczyzna zdołał zdobyć dane z telefonu Kanan. Dzięki temu Zuhal ma w rękach dowody na to, że Kanan oszukuje wszystkich wokół, łącznie z Yamanem. Informacje te mogą stanowić potężną broń w jej planie przejęcia kontroli nad sytuacją w rezydencji. Kanan, w szoku na wieść o tym, że Zuhal ją zdemaskowała, nie wie, jak zareagować. Jej pozycja w domu staje się coraz bardziej zagrożona, a plany na odbudowanie relacji z Yamanem mogą runąć w gruzach. Na drugim planie, Duygu i Ali z powodzeniem rozwiązują sprawę przemytników. Dzięki wspólnej pracy udaje im się zdemaskować prawdziwych przestępców. Współpraca w terenie sprawia, że Ali czuje coraz silniejsze uczucia do Duygu. Przez cały czas zbiera się na odwagę, by wyznać jej swoje emocje. W końcu decyduje się na ważny krok i zamierza zaprosić Duygu na romantyczną kolację, aby wprost wyrazić swoje uczucia. Jego plany jednak zostają brutalnie przerwane, kiedy na posterunku pojawia się młody policjant, którego Duygu przedstawia jako swojego chłopaka. Ali jest wstrząśnięty i rozczarowany, jego marzenia o wspólnej przyszłości z Duygu rozbijają się w jednej chwili. Dziedzictwo odcinek 362. Yaman od dawna czuje, że Seher coś przed nim ukrywa. Z każdym dniem jego podejrzenia rosną, a jego wewnętrzny niepokój nie pozwala mu normalnie funkcjonować.
Targany zazdrością i niepewnością, postanawia śledzić swoją żonę, aby w końcu odkryć prawdę. Gdy Yaman zauważa, że Seher nie jedzie na zaplanowane spotkanie, lecz kieruje się w stronę domu Fikreta, jego złość zaczyna narastać. Widok Seher w pobliżu Fikreta wywołuje w nim wściekłość. Zamiast skonfrontować się z nią i dać jej szansę na wyjaśnienia, Yaman postanawia odjechać, nie dając żonie możliwości usprawiedliwienia się. Jego serce pełne jest gniewu i rozczarowania, a umysł wypełniają myśli o zdradzie. Seher, która nieświadomie stała się ofiarą złego zbiegu okoliczności, próbuje skontaktować się z Yamanem, by wyjaśnić sytuację. Czuje się zrozpaczona, nie wiedząc, dlaczego Yaman ją ignoruje. Chce wyjaśnić, że jej wizyta u Fikreta była jedynie aktem współczucia wobec Melek, jego córki, która przechodzi poważną operację. Jednak Yaman, nie znając pełnej prawdy, pogrąża się w swoich przypuszczeniach, w tym samym czasie Zuhal knuje kolejną intrygę. Szantażuje Kanan, grożąc, że zdemaskuje ją przed Yamanem, jeśli ta nie opuści rezydencji. Zuhal jest świadoma, że Kanan ma na sumieniu wiele grzechów i jeśli prawda o jej manipulacjach wyjdzie na jaw, Yaman z pewnością się od niej odwróci. Kanan czuje, że traci kontrolę nad sytuacją, ale nie zamierza się poddać. Przypadkiem podsłuchuje rozmowę Zuhal i Cicek, z której dowiaduje się, że Zuhal skrywa uczucia do Yamana. To odkrycie stawia Kanan w nowym świetle, kobieta postanawia zmienić strategię i proponuje Zuhal sojusz. Ich wspólny cel staje się jasny: pozbyć się Seher, aby każda z nich mogła osiągnąć swoje cele. W międzyczasie Ali jest wstrząśnięty, gdy dowiaduje się, że nowo przydzielony do nich policjant z Ankary, Forken, jest rzekomo chłopakiem Duygu. Dla Aliego to cios w serce, przez cały czas żywił nadzieję, że Duygu odwzajemnia jego uczucia.
Jego świat się wali, gdy widzi, jak Duygu i Folken wydają się być razem. Jednak rzeczywistość jest inna, Folken jest jedynie przyjacielem z pracy, a Duygu poprosiła go o udawanie jej chłopaka, by uniknąć niezręcznych pytań i spojrzeń. Duygu, wciąż niegotowa na związek z Alim, uważa, że ten fortel pomoże jej zyskać czas, by zrozumieć swoje prawdziwe uczucia. Z kolei w tle rozgrywa się dramat Czarnej i Ibrahima. Niewłaściwie dobrane słowa Ibrahima ranią Czarną do głębi, co prowadzi do zerwania zaręczyn. To wydarzenie wstrząsa obojgiem, ale najbardziej dotyka Ibrahima, który nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo zranił swoją ukochaną. Czarna, zrozpaczona, czuje się osamotniona i opuszczona, ale nie widzi innej możliwości niż zakończenie ich relacji. Tymczasem Kanan, obserwując rozwój sytuacji, cieszy się ze swojego triumfu. Ogląda swoje dzieło z satysfakcją, wiedząc, że jej manipulacje przynoszą zamierzony efekt. Seher, mimo prób skontaktowania się z Yamanem, pozostaje w izolacji, nie mając pojęcia, co dzieje się w głowie jej męża. Yaman, nadal pogrążony w złości, oddala się od niej coraz bardziej, nie wiedząc, jak bardzo się myli.